Witam serdecznie, dziś zrobimy sobie szybki bigos z cukinii. Mamy sezon na cukinię, więc zróbmy sobie właśnie taki przepis. Ja tutaj mam 2,5 kg cukinii, mam tutaj dwie marchewki i jedną cebulę. Zaczynajmy. Marchewki już mam umyte, obrane, cebulę też mam obraną. Teraz zajmiemy się cukiniami. Cukinię musimy przekroić na połowę. Nie obieramy jej, tylko wyciągamy ten miąższ ze środka, ale tylko w przypadku, kiedy ta cukinia jest taka troszeczkę większa, taka jak moja. Jeżeli cukinia jest młodsza, nie musicie tego środka w ogóle wyciągać. Pestki są wtedy malutkie. W ten sposób wystarczy w zupełności. Ona już jest umyta, także odkładam również do miski. Tak postępuję z resztą cukinii. No i zobaczcie, cukinię mam przygotowane, mam miskę i mam zwykłą tarkę z dużymi takimi oczkami, ale co jest bardzo ważne. Aha, jeszcze muszę odkroić tutaj tą końcówkę, gdzie był kwiatek. I teraz tak. Nie kroimy tak pod kątem 90 stopni, ponieważ, zaraz wam pokażę, wyjdą nam takie krótkie kawałki. Kroimy w ten sposób, pod jak największym kątem. I zaraz wam to pokażę. W ten sposób wychodzą takie dość długie kawałki cukinii. Więc ścieramy teraz wszystko. No i zobaczcie, po uporaniu się z cukinią potrzebujemy teraz łyżkę soli. Zasypujemy tą całą cukinię tą solą i musimy tą cukinię wymieszać, żeby ta sól się wszędzie dostała. Rozrzuciłem, tak? No nic. Dobra. W ten sposób i zostawiamy. Teraz przygotujemy sobie resztę składników. No i teraz tak, mamy jeszcze dwie marchewki. I marchewkę tak samo, pod dość dużym kątem, żeby wyszły takie dość długie włókna. Chcesz, Kacperek, marchewkę?
Tak.
Trzymaj. No i zobaczcie, takie długie, fajne włókna powychodziły.
Olek!
To trzymaj jeszcze dla Olka. Odkładamy marchewkę do osobnego naczynia. No i została nam cebula. Cebula, po prostu pokroimy ją w piórka.
Ok. I również do osobnego naczynia. Prawie byłoby to wszystko, ale nie są to wszystkie składniki z tego względu, że ja chcę Wam pokazać ten przepis i do słoika, taki bigos do słoika na zimę i taki przepis, który od razu możecie sobie wykorzystać jako bigos na obiad. Czyli my to mamy dzisiaj na obiad, ale też pokażę Wam, że można to zawekować na zimę. Pokroję sobie jeszcze kiełbasę do tego. I tak, kiełbasę mam pokrojoną w takie grubsze krążki od razu i tylko ją pokroję w kostkę i podsmażę na patelni. Zaraz wszystko zobaczycie, jak ten bigos zawekować bez kiełbasy i jak zrobić, żeby był od razu na obiad, tak jak ja na dzisiaj. Więc pokroję kiełbasę, zapraszam na kuchenkę i już będziemy to przygotowywali. Jeszcze wspomnę, że kiełbasy mam tutaj pół kilograma. Ok, zapraszam na kuchenkę. No i teraz tak. Tutaj będziemy robili ten bigos faktycznie z cukinii. Tutaj będę podsmażał kiełbasę. Do jednego i drugiego naczynia dodałem olej kokosowy. Oczywiście może być to inny tłuszcz, możecie dodać, użyć oliwy, użyć sobie smalcu, jaki chcecie, taki sobie użyjcie. Ja dodałem olej kokosowy. Odpalam teraz gaz pod tymi naczyniami. No i kiełbasa, jako że tłusta, to ona tutaj od razu ląduje na patelni, nawet nie rozgrzanej, niech to tam się smaży. To się będzie tam chwilę smażyło. Ten ogień tam jest dość mały, bo to jest taki mniejszy palnik. A tutaj zaraz Wam pokażę, co dodajemy jeszcze, tylko musi się roztopić nam ten olej kokosowy. No i teraz tak, tutaj już nam się tłuszcz ładnie rozgrzał. Wrzucam od razu liść laurowy, ze dwie sztuki i ziele angielskie. Tak, ze trzy sztuki. Niech to już się aromatyzuje. Od razu do tych przypraw i do tego oleju wrzucamy cebulę. No i musimy ją dobrze zrumienić. No i smażymy sobie. Tutaj kiełbasa, ona tutaj się naprawdę będzie wolno podsmażała, bo u mnie ten palnik to jest normalnie kiepścizna. No ale tak już to bywa w tych kuchenkach czasami. Smażymy. To jest naprawdę szybkie gotowanie, szybki taki bigosik. Bardzo, bardzo fajny, zaraz zobaczycie. No i dobra, cebulę mamy ładnie podsmażoną.
Teraz dodajemy marchewkę. No i marchewkę również podsmażamy dalej z tą cebulą. Tu jak widzicie, smaży się ta kiełbasa, ale nią się w ogóle nie przejmujemy. Ona na razie nie będzie tutaj dodawana. Dobra, niech się to ładnie smaży. Nawet w tym momencie można to przykryć. Niech ta marchewka nawet się troszeczkę udusi i ona będzie bardziej miękka, to będzie fajnie. Dobra, no kiełbasę to jak widać. Smażymy, smażymy. No po paru minutach, dosłownie z 5 minut wystarczy, jak taką marchewkę będziecie dusili. Ona już trochę jest bardziej miękka, fajna. Podsmażyła się trochę też z tą cebulą. No to teraz jeszcze pomieszam tą kiełbasę. No to teraz dodajemy cukinię, ale tą cukinię dodając musimy sobie ją odcisnąć z tego soku i dodajemy tam praktycznie taką odciśniętą, suchą cukinię. No i teraz tak, cukinię dodałem, wymieszam razem z cebulą, razem z marchewką, z marchewką, z marchewką. Teraz dodamy przyprawy. Czosnek suszony, 2 łyżeczki. Pieprz ziołowy, jedną czubatą łyżeczkę. I papryka słodka, 4 łyżeczki. Dobra. No musimy teraz to wymieszać oczywiście. Dodajemy płaską łyżeczkę soli jeszcze, ale z solą uważajmy, z tego względu, że cukinia była solona i żeby nie przesadzić. I jeszcze płaską łyżeczkę pieprzu. Można dodać tutaj ostrej papryki, ja nie dodaję, bo dzieciaki by u mnie tego nie jadły. Dobra, teraz to przykryję i chwilę będę dusił, żeby warzywa znowu puściły wodę, czy tam te swoje soki. No i teraz dosłownie po 10 minutach otwieram. Ta woda, która się zebrała na pokrywce, z powrotem trafia tutaj.
Mieszam. Robię tutaj troszeczkę miejsca. I mam tutaj 200 gramów koncentratu pomidorowego. To go zaraz tutaj dodaję. No i oczywiście starym sposobem wypłukałem słoik. Oblewam tutaj resztę. No i wszystko razem tutaj dokładnie mieszam. Ok, jest wymieszane, dosyć gęste, więc przykrywam pokrywką nadal. Niech to będzie pod pokrywką. Gdyby to było bardziej rzadkie, wtedy nie przykrywałbym pokrywką, żeby woda odparowała, ale w tym momencie ta woda mi jest tam potrzebna, bo to jest tak dość gęste, właśnie taka konsystencja była idealna. Więc ani wody nie dolewam, a też nie mam tego odkrytego, żeby ta woda nie wyparowała całkowicie, a nawet to przykryję. Po chwili warto spróbować, czy nam ten smak pasuje, bo może być za mało soli, za mało pieprzu. Konsystencja jest idealna, jak bigos. Ale jeszcze chwileczkę to będę smażył i Wam pokażę, co dalej. Może kapnę tutaj troszeczkę wody. Jeśli robi to zbyt suche, że dodam jeszcze tutaj jakieś 100 ml wody. O. Smażymy dalej. To jeszcze dosłownie parę minut. No i teraz zobaczcie. To już jest zasadniczo gotowe. Bardzo gorące. I tutaj mam zwykły mały słoiczek. Chcę Wam pokazać, jak zrobić, żeby to po prostu było na zimę. Mam taki zwykły mały słoik, lejek i wkładam ten bigos do tego słoiczka. I to już będzie wersja na zimę. O, nawet trochę przesadziłem. Tak. Trzeba troszeczkę też postukać. Postukać i wytrzeć ten brzeg. To jest bardzo gorące. To parzy w ręce. I od razu zakręcamy, ustawiamy do góry dnem i w ten sposób to wieczko się zaciągnie i to od temperatury samo z siebie się zapasteryzuje. A że nie ma tu mięsa, to spokojnie zimą otwieracie i robicie coś takiego, że odgrzewacie, tak jak ja tutaj teraz to mam.
Tego już nie będę wkładał w słoiki, bo to jest na dzisiejszy obiad. I tutaj mam tą podsmażoną kiełbasę. Dodajecie, mieszacie i macie zimą z takiego słoika w parę minut świetny, szybki obiad. A my to mamy dzisiaj na obiad. Także macie dwa przepisy za jednym zamachem, bo pokazałem wam, jak to zrobić po prostu, żeby to zimą, do zimy spokojnie przetrwało i zima jeszcze z nami. A no to jest nasz dzisiejszy obiad. Zobaczcie, jak to fajnie wygląda. Prawie jak prawdziwy bigos. Tak z 2 metrów to powiecie, że normalnie bigos. <laughs> Dobra, ja was serdecznie pozdrawiam. Polecam moje przepisy i do zobaczenia. No, to otworzymy sobie zimą i dorobię jeszcze z takich 30, bo bardzo to lubimy. Zobaczcie też tatar wege z cukinii, który robiłem już parę lat temu. Warto sobie go zrobić. Dobra, pozdrawiam was i do zobaczenia.